Cześć moi drodzy, ja jestem Zuza i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z pierwszym filmikiem w nowym roku i dodatkowo z bardzo specjalnym filmikiem, dlatego że mam tutaj gościa. W ogóle w życiu nie spodziewałam się, że nagram tego typu filmik, wiesz? Bo zawsze myślałam, że totalnie nikt jakby z moich bliskich nie będzie chciał tego nagrywać, bo dlatego też nie widzicie mojej mamy czy też siostry.
Przez chwilę tak było.
A mój ukochany Czarek, nie dość, że nie ma nic przeciwko, żeby wystąpić w tego typu filmiku, to <laughs> przestań, nie wygłupiaj się.
Jeszcze.
Dodatkowo sam wyraził chęć, żeby w ogóle w takim filmiku wystąpić, także bardzo się cieszę i bardzo Ci dziękuję. Dziś, jak już możecie zobaczyć po tytule, to właśnie Czarek, nie rób takich min, będzie wybierał mój T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Będzie to polegało na tym, że Czarek dostaje ode mnie tego typu torbę bawełnianą, idzie do mojej biblioteczki, co będziecie mieli nagrane i wybiera sześć pozycji. Dlaczego sześć? Dlatego, że dla mnie, wydaje mi się, że im będę miała mniejszą taką liczbę tych książek, tym jest bardziej realne, że ja jednak zrealizuję ten T B R, więc na każdą książkę będę miała takie dwa miesiące, więc myślę, że to jest taki na moje standardy i na moje możliwości po prostu realne do zrealizowania. No bo wiadomo, czasem w jakimś miesiącu mogę nie mieć na jakąś książkę ochoty. Więc ja będę musiała wyjść z pokoju. Czarek bierze torbę, bierze statyw, przenosi na moją biblioteczkę i na waszych oczach wybiera te sześć książek. A później ja przychodzę i Czarek mi po kolei daje i będziecie widzieli moją reakcję. Ja jestem troszkę przerażona, bo ja nie mam pojęcia, co on wybierze. Naprawdę, nie mam pojęcia, co on może wybrać. Masz już coś w ogóle wybrane, tak ułożone?
No?
Tak?
No?
Ogólnie jest jedna, jedna książka, którą ja tak trochę podejrzewam. I szczerze, ja Ci nie powiem jaka, bo wtedy Ty ją na sto procent wybierzesz, a ja jej nie chcę w tym najbliższym roku przeczytać. Ogólnie chcę ją przeczytać, ale nie w tym najbliższym roku. I mam nadzieję, że po prostu nie dostrzeżesz jej wśród tych ponad dwustu książek.
No to się módl.
<laughs> Więc ja teraz wychodzę, zostajecie z samym Czarkiem i wracam za chwilę, a Czarek wybierze te sześć pozycji. Chyba że bardzo Ci będzie zależało na więcej, to tak do ośmiu.
Pomyślimy.
Dobra.
Dobra, ee, od czego by tu zacząć? Eee... Dobra, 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 dobra. Dobra, ja biorę to. No kurczę, mam nadzieję, że ona nie będzie widzieć. Dobra. Eee... Co by tu jeszcze... O, wiem. Dobra. To czytała... Dobra, bo pokażę na dole.
Piękna okładka. Dobra. Co dalej, co dalej, co dalej? Piątka i uwaga, szóstka na ślepo.
Więc tak, Czarek już wybrał książki. Ja staram się nawet nie patrzeć w ogóle na tą biblioteczkę, bo wiem, gdzie coś stoi i od razu będę wiedziała. Strasznie się cykam, więc może już zacznijmy. A tak jeszcze szybko wspomnę, że ty nagrywałeś takie coś w ogóle po raz pierwszy, więc jeżeli coś z kadrami będzie nie tak, to wybaczcie mu, bo no, będzie super, tak?
Dobra, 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 dobra. Tak, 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 jest super, ja jestem super, dobra.
No dobrze. Okej. Dawaj mi pierwszą książkę.
Dobra, czekaj, bo muszę... Ja muszę wiedzieć, czy... O, dobra.
Okej.
No.
Ja może... Dobra. Ja może spróbuję w ogóle tak przez dotyk. To jest jakieś... Nie mam pojęcia. A, dobra. Ja już wiem, dlaczego mi tą dałeś, a ty wytłumaczyłeś widzom dlaczego?
No nie, możesz powiedzieć.
Okej. Okay. Ja tą książkę dostałam wczoraj w Sylwestra dokładnie od Czarka, więc no po prostu pewnie dlatego, tak? Że ją od ciebie wczoraj dostałam.
Możliwe.
<laughs> Okej.
Następny rok. Może byś przeczytała.
Super, dobra, cieszę się. Następna książka. Okej, to jest coś w twardej oprawie. Spróbuję, no dobra, ja znam swoje książki, ja to zgadnę, to jest Kirke.
No.
To jest, a, zgadłam! Super! Ja to chciałam przeczytać już w ogóle w tym roku i się nie wyrobiłam. Dlatego, że ty lubisz historię, tak?
Historia plus sama okładka jest cudowna.
Tak?
No.
Okej, dobra. Wow, całkiem nieźle mi idzie.
Okej. To może być trochę cięższe.
Znaczy, może nawet nie zgadnąć, ale tak wiesz, te powody, nie? Dlaczego mi to w ogóle dajesz? Tward... Ja nie mam dużo twardych wydań. Nie jest to zbyt wysokie. Mam ochotę podejrzeć, ale... Hmm. Jest twardy. Nie wiem. Będę strzelać, ale to dlatego tylko, że po grubości twarda e, oprawa. Czy to jest e, Przyjaciele ten o najlepszych odcinkach?
Nie.
Nie? Co to jest? Ogniem i mieczem mi dałeś? No nie!
O, ja jestem fanem tego.
Tak? Podobało ci się?
No.
Okej, dobra. W ogóle widziałeś to? To wam nie pokażę, natomiast właśnie widzę, że jest tu taka wklejka. To jest, moja mama dostała tą książkę jako jakąś nagrodę i w ogóle pomylili nazwisko, widzisz?
Widzę.
Śmiesznie.
No.
Ty, a ten pan uczył mnie fizyki w gimnazjum.
Okej.
Okej. Okay. <laughs> Nie jestem zbyt zadowolona z tego wyboru.
Mnie tam się podoba. Ja bym czytał.
Tak, ale... No, no dobra, no przeczytam, no może się na maturze przyda. Okej, następna. Okej. Um. Ojejku, to jest trudne, bo nie ma żadnych wytłoczeń, ale jest taka specyficzna okładka e, grzbiet, że się nie łamie grzbiet. Czy ja to już czytałam? Tam była zakładka?
No.
Czyli ja to już czytałam.
Nie wiem.
Co to jest? Cudowny chłopak, o rany. Okej, dobra. Ja tą książkę lubię, czytałam ją już dwa razy, więc fajnie będzie zrobić reread i przeczytać po raz kolejny. Jest to w ogóle bardzo wartościowa historia.
Okej.
A dlaczego w ogóle ją dałeś?
Myślałem, że... No bo też lubiłem tę historię.
Tak? Ale czytałeś czy oglądałeś film?
No. Oglądałem film.
Dobra, no to ty też przeczytaj.
No dobrze.
Dobra, okej.
Ale to po tobie dopiero.
Dobrze. O kurde. To jest Złamany grzbiet? To jest...
Może.
Tak, to jest Złamany grzbiet. Czy ja tą książkę już kiedyś czytałam?
A, nie, raczej.
Raczej nie, nie masz pojęcia.
Nie, no to nie.
Um, dobra, nie wiem. Dancing Love, e, kochanie, ale to jest tom drugi. To czy ja mogę wymienić na pierwszy?
<gasps>
Tam stoi e, w szarym, w, w, szara, w szarościach.
No.
Obok Kształtu serca i następczyni.
Ja czytałem ten, ten drugi?
Ta, to jest drugi tom, to jest tom pierwszy.
Jak to się stało, że ci kupiłem ten drugi?
Nie kupiłeś mi żadnej z tych książek. Ty mi chciałeś dać tą, co mi kupiłeś o tańcu?
No.
To, kochanie, to to jest w rytmie passady, a nie Dancing Love. Nie wiem, czy możemy wymienić, ale chyba tak, skoro mi to chciałeś dać.
Dobra, nie wiem, nieważne.
Tym bardziej, że ja te obie książki już czytałam.
Nieważne.
<laughs> To wymieniamy? Wymieniliśmy Dancing Love na w rytmie passady, bo okazało się, że Czarkowi pomyliły się książki. No pomyliły ci się, no. No nic w tym złego, ja mam ich dużo. Bo Czarek pamiętał, że dał mi książkę o tańcu i no Dancing Love, no to raczej no, sam dance w tytule już zdradzał. No i po prostu wziął Dancing Love, a ja to też już czytałam, a chciał po prostu tą, którą ja dostałam też od niego i jeszcze nie przeczytałam, tak? Tak. No nic się nie stało.
No.
No. Więc e, kolejna książka to W rytmie passady. I dałeś ją dlatego, że ja ją od ciebie dostałam.
Powiedzmy.
Tak? A to czemu jeszcze?
No nie wiem, no. To nie miała być ta, miała być... Mm.
No to mogę tamtą.
No nie, no jest okej.
Tak? Dobra, poproszę kolejną.
Ta jest wybrana na ślepo.
Korona, okej. Dlatego, że ładna okładka?
No mówię, że na ślepo.
Aha, że w ogóle nawet nie patrzyłeś?
No tak.
Okej. Okay. To jest ostatnia część Rywalek. Ja ją całkiem lubię, dlatego że tutaj główna bohaterka przechodzi swego rodzaju przemianę i staje się e, lepszą osobą. Więc spoko. Fajnie, reread, jak najbardziej. Okej, kolejna.
No już wszystkie.
A, to są wszystkie?
No.
Okej. Więc tak prezentują się wszystkie książki, które wybrał Czarek. Nie spodziewałam się ani jednej. Totalnie. Powiedzieć Ci, jakiej się spodziewałam i się bałam, że wybierzesz?
No. No.
Kamerdyner.
No, to i tak tego nie przeczytasz.
Przeczytam kiedyś.
Zabieram do domu i koniec.
Kamerdyner to jest książka, którą Czarek ode mnie kiedyś dostał i strasznie mu się spodobała i bardzo Czarkowi zależało, żebym ja też ją przeczytała. Więc mam ją pożyczoną od jakiegoś pół roku i nadal nie tknęłam. No może się uda w nadchodzącym.
Może.
Ale dałeś mi ogniem i mieczem, to jest tak. Nie mogło być za dobrze. Ogólnie to ogniem i mieczem mnie przeraziło, a tak to powiem Ci, super wybory. Ogólnie um, cztery na pięć tych książek jeszcze nie... cztery na sześć. cztery na sześć z tych książek jest jeszcze przeze mnie nieprzeczytane. Więc dobre strzały, bo przeczytałam jedynie Koronę i Cudownego Chłopaka.
No.
Także nie jest tak źle, jak się bałeś, mi się wydaje, że trochę się bałeś, że mi wydasz same książki, które czytałam, co?
No, powiedz.
No. Czarek też, no ciężko jest pamiętać wszystkie książki, które czytałam, nie? Tym bardziej, że ja mam też biblioteczkę na ponad dwieście książek, więc no tego trochę jest. Ale wydaje mi się, że wybrałeś super. Naprawdę, ja jestem zadowolona z tego stosiku. Dziękuję. To teraz mi jeszcze powiedz, czy masz jakieś specjalne życzenie, którą mam przeczytać jako, pier- jako pierwszą?
Nie.
Nie? Okej. Czyli kolejność dowolna.
Obojętnie.
Um, mam nadzieję, że uda mi się te wszystkie książki przeczytać, natomiast um, jestem sceptycznie nastawiona do Ogniem i Mieczem, jeśli mam być szczera.
No ja wiem, no ale, ale dasz radę.
No, myślę, że tak.
No.
I to wszystko na dziś. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i mam nadzieję, że mój gość specjalny też sobie świetnie poradził. Moim zdaniem tak. Także jak chcecie więcej filmików z Czarkiem, to dajcie znać. Chciałbyś jeszcze kiedyś coś takiego nagrać? Albo coś podobnego?
Zależy.
Zależy od czego.
Nie, no zobaczymy.
Zapraszam Was też na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Wyprostuj się.
To będzie w tych nieudanych scenach, tak? No, fajnie. Dużo ich będzie chyba.
Okej.
Ja bo ja mam niższe krzesło F F.
<laughs> To zamiana.
Ja już się uspokoiłem.
Cześć moi drodzy, ja jestem Zuza. <laughs> No przestań.
Nie kop statywu.
Ej, bo to jest echo. Ej, bo to jest echo. Witam was bardzo serdecznie na moim... <laughs> Nie mogę! Ja się nigdy tak nie śmieję, tylko z tobą.
Ja się powstrzymuję, żeby już przy część moi drodzy już się nie śmiać, no.